Ogłoszenia duszpasterskie. Przeżywana Niedziela Palmowa rozpoczyna Wielki Tydzień. Bóg zapłać wszystkim, którzy zrobili palmy i przyszli z nimi na tę uroczystą sumę. Ktoś tam mi dokuczał, że to nie lipnica, ale i tak całkiem nieźle wygląda. Bardzo, bardzo serdecznie zapraszam wszystkich po mszy świętej, którzy mają palmy, na rynek, na konkurs, na wspólne świętowanie, uczczenie Pana Jezusa tymi pięknymi palmami. Gdyby ktoś chciał się podzielić tym pięknem, które uczynił, i zostawić na jakiś czas palmy w kościele po konkursie, bylibyśmy wdzięczni. Od jutra rozpoczynamy msze święte popołudniowe o godzinie osiemnastej. Bóg zapłać za waszą ofiarność i za dar od pań z Koła Gospodyń Wiejskich w Tymbarku, które przekazały ofiarę pięć tysięcy osiemdziesiąt siedem złotych na działalność Caritas w naszej parafii. Panie przygotowały też krzyżyki, które za moment zostaną poświęcone. Będą one do zabrania w czwartek po mszy Wieczerzy Pańskiej, aby można było je zgodnie z tradycją Wielki Piątek rano zatknąć na naszych polach. Dziękujemy za kultywowanie tej pięknej tradycji, przywoływanie tych starych zwyczajów, świadectwa naszej wiary. Wielki Poniedziałek o godzinie ósmej trzydzieści. Od tej godziny chcemy odwiedzić posługą sakramentalną chorych, zwłaszcza tych, którzy potrzebują sakramentalnej spowiedzi. W czasie świąt, gdyby ktoś chciał przyjąć Komunię Świętą, do dyspozycji są nadzwyczajni szafarze Eucharystii. Prosimy dziś o sprawne zgłaszanie chorych w zakrystii lub telefonicznie pod numerem parafii. Jutro też o godzinie ósmej msza święta na rozpoczęcie drugiego biegu katyńskiego w Tymbarku. W roku osiemdziesiątej piątej rocznicy zbrodni katyńskiej zapraszamy młodzież i was dorosłych do wspólnej modlitwy oraz do oddania hołdu pomordowanym na nieludzkiej ziemi. Jutro też o godzinie dziewiętnastej trzydzieści ważne ogłoszenie dla liturgicznej służby ołtarza, próba asyst na Triduum Paschalne. We wtorek zakończenie dziewięciu tygodni nowennowej modlitwy Polska na skale. Modlitwy w poniedziałek i wtorek o siedemnastej piętnaście. Dziękujemy siostrze Leonice i wszystkim, którzy wytrwale modlili się w tym czasie za naszą ojczyznę. Jak można obserwować, tej modlitwy o mądrość Polaków i to mądrość przed szkodą nadal bardzo potrzeba i każdy chyba z nas powinien modlić się za naszą ojczyznę.
Spowiedź wielkopostna w środę w godzinach od ósmej trzydzieści do osiemnastej. Przerwy w spowiedzi półgodzinne od dziesiątej do szesnastej. Przerwa południowa od dwunastej do czternastej trzydzieści. Spowiedź w Piekiełku po południu od czternastej trzydzieści do szesnastej. Zachęcamy, by nie odkładać na Triduum spowiedzi, by w środę oczyścić swoje serce na święta Wielkiej Nocy. Początek celebracji liturgii Triduum Paschalnego Wielki Czwartek i Wielki Piątek o osiemnastej, Wielka Sobota o dziewiętnastej trzydzieści. Czuwanie w Wielki Czwartek i w piątek do północy. Rozpoczęcie adoracji rano w Wielki Piątek i w Wielką Sobotę od szóstej rano. Adoracja prowadzona przez młodzież wraz z chórem parafialnym Wielki Czwartek o dwudziestej pierwszej trzydzieści. Droga krzyżowa prowadzona przez rodziny Wielki Piątek o dwudziestej drugiej trzydzieści. Droga krzyżowa i modlitwy w pierwszy dzień nowenny przed świętem Miłosierdzia Bożego Wielki Piątek o godzinie piętnastej. Liturgia Wielkiego Czwartku i Wielkiego Piątku w kaplicy w Piekiełku o godzinie siedemnastej. Program Triduum Paschalnego dla Tymbarku i osobny dla e, kaplicy w Piekiełku można znaleźć na stronie internetowej i na Facebooku parafii oraz w gablocie. Wielki Piątek, przypominamy, obowiązuje wstrzemięźliwość od pokarmów mięsnych i post ścisły. Bardzo prosimy o przystrojenie krzyży przydrożnych oraz feretronów do procesji rezurekcyjnej. Wielką Sobotę święcenie pokarmów w kościele parafialnym co pół godziny od dziewiątej do trzynastej. Zachęcamy w tym dniu zwłaszcza rodziców z dziećmi do prywatnej adoracji krzyża i Najświętszego Sakramentu w Grobie Pańskim. Ofiary składane przy adoracji krzyża przeznaczone są na Ziemię Świętą. Święcenie pokarmów w świetlicy w Zamieściu o dziewiątej, w kaplicy w Piekiełku o dziesiątej i dziesiątej trzydzieści. Prosimy również o przyniesienie na Wigilię Paschalną świec oraz takie ich zabezpieczenie, by nie pokapać woskiem ławek i posadzki. Procesja rezurekcyjna dla całej wspólnoty parafialnej w niedzielę o szóstej. Jeżeli pogoda na to pozwoli, pójdziemy z procesją, tak jak w poprzednim roku, ulicą Kościelną ku cmentarzowi i do kościoła. Dalej porządek mszy świętych ósma trzydzieści, dziesiąta, jedenasta trzydzieści, osiemnasta, msza w kaplicy w Piekiełku o dziewiątej trzydzieści. Zachęcamy do czytania prasy katolickiej w Gościu Niedzielnym. Artykuły, które pomagają przeżyć Wielki Tydzień, serdecznie polecamy. Proszono nas o ogłoszenie. Wójt gminy Tymbark od czwartku, od szesnastego kwietnia będzie prowadził nabór wniosków o dofinansowanie budowy Kanalizacyjnych. Szczegółowe informacje można uzyskać w Urzędzie Gminy Tymbark oraz na stronie internetowej gminy. Intencja mszy świętych, zbiorowych i pogrzebowych w tym tygodniu. Poniedziałek o siódmej za zmarłą Julię Wiktorską, o ósmej za pomordowanych w Katyniu i innych miejscach na wschodzie, w tym za kapitana Jerzego Myszkowskiego, msza z intencji jednostki Tymbarskiego Strzelca. We wtorek o siódmej za zmarłą Marię Hładkulik, w środę o szóstej trzydzieści za zmarłą Ewę Wojtas-Sikora w trzydziesty dzień po śmierci, o siódmej dwie msze za zmarłą Marię Ewę Smoter w trzydziesty dzień po śmierci i za zmarłą Annę Dębską w trzydziesty dzień po śmierci. O osiemnastej w środę za zmarłego Piotra Bugańskiego w siódmy dzień po śmierci. W czwartek o osiemnastej dziękczynna za adorację Najświętszego Sakramentu w intencji kapłanów pracujących i pochodzących z parafii, z intencji zelatorów Róż Żywego Różańca. Podobna intencja z intencją też o powołania w kaplicy w Piekiełku o siedemnastej z intencji Róży Kobiet Świętej Urszuli. W niedzielę o dziewiątej trzydzieści w intencji Róży Kobiet Świętego Stanisława Fabczyńskiego i w intencji rodzin tej róży zelatorka pani Halina Wiktor, msza w Piekiełku. Ponadto w tym tygodniu poza parafią msze święte za świętej pamięci zmarłych Mariannę Surdziel, Michała Palkę i Kazimierza Farona. W minionym tygodniu z naszej wspólnoty odeszli świętej pamięci Bernadeta Sojka z Piekiełka, Piotr Bugański z Zamieścia i Barbara Kurek z Zamieścia. Jej pogrzeb będzie w poniedziałek o trzynastej trzydzieści. Polecajmy zmarłych miłosiernemu Bogu. Dobry Jezu, a nasz Panie. Dobry Jezu, a nasz Panie. Dobry Jezu, a nasz Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.